Drodzy Państwo, jest takie powiedzenie dosyć mocne, ono mówi, nie ma ludzi niezastąpionych, ale dopiero jak ktoś odejdzie, to widzimy, że w tym powiedzeniu jednak prawdy nie ma zbyt wiele. Ksiądz doktor Wojciech Wójtowicz żył dosyć krótko, bo 76 rok urodzenia. Ja sobie uświadomiłem, że ja już byłem rok czasu księdzem, kiedy on się urodził. To krótka historia życia, 44 lata. To jest żadna wielka historia. Ale w tej krótkiej historii życia tego człowieka jeszcze młodego w sile wieku i po ludzku przed nim wiele spraw było jeszcze do wypełnienia i do zrealizowania, to w tej krótkiej historii on pisał bardzo intensywnie swoje życie. Ja powtarzam od momentu tego dramatu bardzo wyraziście, że to nie jest problem tylko straty rektora w seminarium duchownym w Koszalinie, choć ta posługa jest niezwykle istotna, ważna i dla diecezji jedną z najważniejszych. Ale to jest strata człowieka, który miał bardzo osobisty charyzmat, niepowtarzalny, w kilku wymiarach. Był bardzo kreatywny i twórczy. Moje rozmowy z nim na temat duszpasterstwa diecezji, seminarium, perspektywy, korekt, które normalnie życie niesie, były niezwykłe dla mnie, inspirujące, twórcze, zawsze prowokujące. Więc to był człowiek, który ciągle poszukiwał. Człowiek, który kierował seminarium, szukał dróg formacji, ale też człowiek, który był niemalże rozchwytywany, jeżeli chodzi o konferencje, rekolekcje, różne zadania. To był człowiek, który miał wystarczająco dużo talentów, żeby w różnych dziedzinach życia być tym, którego inni chcą, żeby się znalazł w ich przestrzeni, żeby wygłosił słowo, żeby coś doradził. I to jest jeden wymiar niezwykle ważny, ale jest jeszcze jeden, który trzeba powiedzieć bardzo wyraziście. Fundamentalny dla tego wszystkiego, co powiedziałem. To był człowiek niezwykłej wiary, z takim również bardzo osobistym oddaniem się Maryi, z taką wielką determinacją. Ta siła ogromna, ten wulkan energii, który w nim był, nie brał się znikąd. To był człowiek takiej relacji z Bogiem, takiej głębi kontaktu, takiej rzeczywistości, która potem tworzyła właśnie taką osobowość. Każdy z nas ma swoje piękne cechy i swoje wady. Każdy z nas. Ksiądz Wojciech niósł to ze sobą tak samo jak każdy człowiek. Ale to, co się w nim rodziło z tej głębokiej wewnętrznej relacji, było taką siłą, że stać go było na wiele rzeczy. W seminarium, mówiąc tak trochę z uśmiechem, Mówili mu, słuchaj, nie biegaj tak, bo bez ciebie diecezja koszalińsko-kołobrzeska też będzie istniała. To tylko pokazuje, jak on traktował diecezję, jak traktował to wszystko, co mu się poleciło i ile potrafił. No więc jak się to sumuje, choćby tak pobieżnie, to można sobie zdawać już sprawę bez trudu, co straciła diecezja koszalińsko-kołobrzeska i kogo straciła. Bo co to jest wymiar zadań i spraw, ale kogo to jest przede wszystkim fundamentalne, bo to jest wymiar ludzki. Oczywiście za tym się kryje ból też i nie wolno o tym nie pamiętać jego mamy, dla której był jak syn kimś niezwykle istotnym, jego rodzeństwa i to wszystko, co boli, to Państwo już wiecie tak samo jak my wszyscy, bo to jest takie ludzkie i głębokie. Więc wszystkich nas boli. Oczywiście jesteśmy w Kościele i mamy całą głębię wiary i wiemy, że ten ból jest tutaj, nie po jego stronie. Ufamy, że jest dzisiaj w ramionach Boga i to nam po naszej stronie są łzy, ból i pewnie będziemy się trochę długo, długo otrząsali po tym, co się stało. Ale równocześnie z całą nadzieją patrzymy w przyszłość, a ksiądz Wojciech będzie obecny długo w diecezji. Myślę, że bardzo. Dłużej niż pamięć ludzka sięga swoimi dziełami, tym wszystkim, co czynił, co robił. Jeszcze jedną rzecz chcę tylko wspomnieć, bo to jest bieżąca sytuacja, ale bardzo ważna dla nich, dla nas. Synod i on był przewodniczącym Komisji do Spraw Duchowieństwa, więc to poszukiwanie w sferze formacji kapłańskiej, kształcenia i tego wszystkiego, co trzeba zrobić, to było w jego gestii głównie. On przewodniczył temu gremium i tam też zrobiło się pusto, jak zwykle, kiedy człowiek ważny nagle przestanie być obecny. Boli nas wszystkich, to trzeba jasno powiedzieć i chcę powiedzieć na koniec. Chylimy czoła przed takim niezwykłym misterium życia, bo to się wydaje, że to jest taka dramatyczna sytuacja. No, jedzie człowiek, nagle wyskakuje sarna. My to wiemy z naszych dróg koszalińskich, naszych diecezji, gdzie lasów jest bez liku i gdzie takich sytuacji jest pełno, a potem jest moment albo błędu, albo trochę samochód rzuciło, a potem już kierowca nic nie mógł zrobić. Zostajemy w tym bólu i chcemy go pożegnać z całą godnością.